Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Xeoniss i wraz ze mną jest Beny.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No i może zacznijmy od tego, że wymyśliliśmy nazwę.
Dokładnie dwie.
A raczej, a znaczy, znaczy dwie. I będzie do tego spraw pól w opisie. To takie, takie szybkie, krótkie elo. No a ty jeszcze powiedz, Beny, jak tam ci idą przygotowania do maturki.
Weź mi nic nie mów, ja od wczoraj mnie w tak brzuchu kręci, że naprawdę, <laughs> ja nie wiem, ja całe dwa miesiące tak, a zdam, nie zdam, a ostatnio, jak, znaczy ostatni miesiąc, jak się zacząłem przygotowywać, to tak nagle zaczęło mi zależeć, bardziej takie jest, chciałbym nagle zdać. <laughs> Dobra, chyba zaczynam od ciekawostek, co nie?
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
O zabójczej tapecie na Androida.
<laughs> Zabójcza tapeta na Android.
Ale nie, ja powiem tak, ja w ogóle temat przyjrzałem, e, gdzieś tutaj może się obrazek pojawi. E, koleś rzucił zdjęcie. Rzucił zdjęcie tam, ktoś zaczął tu ustawiać sobie na tapecie przed konwersją kolorów i nagle zaczął wywalać błąd w Androidzie. I to w ogóle niektórzy odkryli, że nawet na starszych Androidach zaczęło wywalać. I ja tak się dziwiłem, że przez tyle lat istnienia systemu nikt nie zauważył tego błędu. Że nikomu się to nie stało lub po prostu było to tak rzadkie, bo to jednak ustawienie tam kolorów tej fotografii było tak dziwne, że czy może nie tyle co dziwne, co nietypowe, że wywaliła, wywalało system.
No ciekawe, ciekawe, więc nie ustawiajcie sobie tej tapety, ja tutaj to oczywiście będzie zdjęcie cały czas podane.
No tutaj, tutaj będzie gdzieś wrzucone, jak komuś w filmie wywali telefon, to z góry przepraszamy. <laughs> Nie no, nie powinno, tylko przez tapetę.
Nie no, na filmie raczej nie powinno, bo to będzie w małym okienku, no wiesz.
Tak, znaczy ogólnie jeszcze wrócę.
Dobra, no ale może, może tutaj...
Pierwsze problemy z, takie były zgłoszone w dwa tysiące osiemnastym, ale niektórzy odkryli, że jeszcze starsze wersje Androida. Yy...
Tak, ale to, to, to zdjęcie pochodzi z aparatu cyfrowego, nie cyfrowego, tylko z lustrzanki, jeśli się nie mylę, dokładnie z Nikona D osiemset pięćdziesiąt.
Tak, i najlepsze jest to, że pierwszy raz jak sobie to ustawili, bez tej zmiany kolorów, wywaliło. Potem jak ustawili to gdzieś, potem jak ktoś to wrzucił na Twittera, czy na jakiś e, stronę z fotografią i trochę te kolory zmieniło, nagle już nie wywalało. E, gdzieś czytałem, że to niby jest przez konwersję z R G B do S R G B. Nie wiem, czy to tak działa, ale niektórym telefony pokraszowały, musieli robić recover, wchodzić w BIOSa. No męczyć się, więc uważajcie. To tak samo jak z tym znaczkiem, co wywalał iOS-a tam, który się pisało. To był taki też problem.
No wiesz, jeszcze, jeszcze jest jedna teoria do tego, tak?
Masoni? <laughs> A, duch...
Nie, no duchy.
Nie, mi się wydaje, że nie. <laughs> Mi się wydaje, że nie, ale...
Jak obejrzysz Dawida Czecha, to we wszystko zrozumie, we wszystko uwierzysz.
Tak. <laughs> Ja kiedy... Przepraszam, że na chwilę odejdę, ale ja kiedyś widziałem jego streama i on tak nieumiejętnie coś zrobił, że odpalił se na drugim monitorze jakiś obrazek, który potem pokazywał do kamery, a mu się, jak pięć minut przed tym, zanim coś zrobił, to ten obrazek odbijał mu się w oknie. W ogóle nawet nie pamiętam, dlaczego mi ten stream tak wyskoczył znikąd, ja nawet nie wiedziałem, kto to jest w sumie. Ja, i, ja takie...
Dobra, to ja ci powiem jeszcze lepszą bekę. Wiedziałem jakiś tam jeden... O, dobra, mów, mów.
Kontynuuj.
To ja widziałem u niego jeden odcinek, nie? I ten odcinek polegał na tym, że wpisał źle w tłumaczu koronawirus. <laughs> I potem miał bekę z tego, że ha!
Keyword! <laughs>
Super się wypowiada!
Super. No,
Ale dobra, to może już przejdźmy od razu z, na szybko do premier gier.
do premier gier. <laughs>
No to w, te, w tamtym tygodniu zaczynam ja, tak więc w tym tygodniu zacznij ty.
Okej, dobra. Chwila. Tutaj pan profesjonalista, który uderzył oczywiście w mikrofon. Ma notatki, ale oczywiście ma stronę, która jest bardziej czytelna, bo nie ma, strona nie ma dysgrafii. <laughs> Projekt Warlock. E, to jest gra, która wychodzi, już wam dokładnie mówię, dziewiątego czerwca i wychodzi na PlayStation cztery. I ja bym tą grą się w ogóle nie zainteresował, jakbym nie lubił Dooma starego, którego miałem okazję parę razy zagrać. Chodzi o to, że to jest takie nowoczesne piksele w dwa D, tak naprawdę w trzy D, strzelasz i ta gra jest prosta, ma sześćdziesiąt poziomów, pięć różnych światów, dwanaście podstawowych broni plus dwo-, dwie unikaty i każdą możesz na dwie różne strony rozwiązać.
Mhm.
Ileś tam różnych przeciwników i tam chyba pięciu czy tam sześciu różnych bossów. I po prostu to jest coś takiego, że wracasz w piątek, zmęczony po pracy wieczorem, chcesz sobie w coś zagrać, ale nie chcesz się zbytnio wysilać. Odpalasz to i po prostu siekasz. Latasz, siekasz, siekasz, latasz. Padniesz? No tam hit, respawn. Dalej siekasz, siekasz. A jeszcze są, jeszcze są te, jeszcze są umiejętności.
No czyli F P S w stylu...
To jest coś takiego, że jest wyjątkiem to, że jest tam mana i jakieś umiejętności się odblokowywuje. I jest jakiś tam ekwipunek jeszcze. I tam dużo coś do amunicji, ale tu aż tak bardzo się nie... Znaczy to cię aż tak bardzo nie interesuje, bo tego, jak tego zabraknie, to chodzisz, eksplorujesz, szukasz amunicji.
Czy, czy... No w sumie, czyli taki F P S w stylu retro, tak?
I kosztuje czterdzieści złotych.
Takich bardziej dziewięćdziesiątych, dwudziestych, dwutysięcznych rocznik.
Tak, i kosztuje czterdzieści złotych, warto. To wyszło już na Switcha chyba, teraz wychodzi na P S cztery. Warto? Bardzo.
Ale ja będę, ale ja będę dużo pił na tym odcinku, Jezus Maria.
Ja właśnie wody sobie nie wziąłem.
<laughs> Dobra. No to w sumie to tak naprawdę to w tym tygodniu nie ma praktycznie żadnych fajnych, ciekawych um, premier.
Znaczy ten projekt Warlock jest ciekawy akurat.
To znaczy Projekt Warlock tak, ale no tak wchodzi mi, że ogólnikowo w tym tygodniu praktycznie nic ciekawego nie wychodzi.
Następny chyba jest The Last of Us.
Tak? Mówisz?
Chyba, ale nie jestem pewien.
No okej, okej. To teraz przechodzimy do mojej?
A, a, czekaj, czekaj, muszę sprawdzić. To chyba dziewiętnastego czerwca wychodzi, czekaj.
Czy jeszcze twoja?
To będzie na następny? Tak, to będzie na następny, człowieku, ale się jaram.
To ja się, to ja się szybko poprawię.
<laughs>
<laughs> No ja też cię nie mogę się doczekać na następny tydzień, bo fajna gierka wychodzi.
Ale dobra, teraz przejdźmy, jeszcze w, ty, w tym tygodniu zostajmy, nie odchodźmy aż tak daleko.
No tak, tak, tak. No to za tydzień sobie poruszymy następny. No tak więc co, teraz moja kolej, tak?
Dokładnie.
No to u mnie ciekawie, ciekawie, bo to, to jest coś, co ja na pewno kupię. Prędzej czy później. Ale to będzie do, czwarty dodatek do Elder Scrolls Online. Dokładnie Greymor. Eee, daje to nam zwiedzić zachodnią część e, prowincji Skyrima i została ona nawiedzona przez Lorda Wampirów. Oczywiście wydawca to Bethesda.
Bethesda.
Tak, Bethesda. Czyli najlepszy ten.
E, ludzie, którzy najlepiej obstawiają sobie trybuny na E A. <laughs>
Dokładnie tak. No i co? Greymor jest osadzony w zachodzie Skyrim na tysiąc lat przed wydarzeniami z The Elder Scrolls piątki, czyli ze Skyrima. Czyli to będzie coś, co się stało przed Skyrimem.
Grubo.
Będę, będzie tam właśnie najazd jakiegoś tam Lorda Wampirów i jego bestii, jego armii, et cetera, et cetera. Mechaniki raczej chyba nie muszę tutaj jak, jakkolwiek ten yy, omawiać, bo mechanika jest dokładnie taka sama jak w każdej innej yy, części Skyrima. Oczywiście Skyrim Online super gierka, żeby pograć sobie ze znajomymi, połazić, pogrindować.
Ja, ja, ja akurat nie gram, ale mam do ciebie pytanie. Ile już tam dodatków wyszło? Bo ja tak kojarzę, że przynajmniej co rok coś wychodzi.
Yy, do Skyrima to jest właśnie czwarty dodatek.
Mhm.
Taki większy. To nam chyba jest, jeśli się nie mylę, teraz będzie The Greymore, jest e, Morrowind, jest oczywiście zwykły i jest jeszcze jeden, którego nie pamiętam, ale go mam. <laughs>
<laughs> Dobrze wiedzieć.
Nie pamiętam po prostu, jak się nazywa, nie?
Znaczy, no tego trochę jest, można zapomnieć.
Ale to będzie wychodzić na P S cztery, Xbox One oraz P C. Więc jeśli ktoś interesuje się yy, wersją na Xbox One lub P C, nie będzie zawiedziony.
Więc jak ktoś ma Switcha, to nie pogra.
Nie będzie zawiedziony.
Dokładnie. Znaczy, i co, chyba premierę gier zrobiliśmy, bo to... Co...
Znaczy jeszcze można powiedzieć, że gierka online jest online jest dość spoko.
Świat jest duży. Ja widziałem z tego...
I to, co, co, jak co, ten dodatek będzie dość drogi, mi się wydaje. Jeszcze szybko sprawdzę.
Ale z czego to kojarzę, to ten świat jest w miarę duży, co nie? Ten świat no, jest właśnie duży.
Jeszcze raz. O, bardzo duży.
Ale i tak World of Warcraft ma największy świat, z tego co kojarzę, bo ja trochę grałem i oni, oni tam mieli dwa światy.
Tak, tak, tak. A do WoWa będzie wychodził następny dodatek znowu, nie?
Wiesz co, ja nie wiem, bo ja w tą grę dawno grałem yy, i mnie koledzy namówili.
Będzie, będzie się nazywał Shadowlands.
No ja aż tak bardzo nie grywałem, bo tam...
A, masz Elsweyr jeszcze. I no, Greymore akurat będzie kosztował sto złotych, jeśli się nie mylę. Na chwilę obecną kosztuje sto złotych. Czy tam sto dwadzieścia złotych, coś koło takiego.
Na G dwa, na G dwa za dwa tygodnie osiemdziesiąt.
Coś koło tego.
<laughs>
No, to znaczy na G dwa, jeśli się nie mylę, to podstawka The Elder Scrolls Online będzie kosztować e, około siedem, nie, czekaj, nawet siedemdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych może?
Znaczy, w ogóle jeśli możemy na chwilę na temat G dwa, bo najczęściej jak wychodzą jakieś dodatki do gier, to one tak w miarę okej tanieją. Ale nie, dodat- dodatek do Diablo trójki ciągle trzyma tą samą cenę od trzech lat i sobie z kolegami nie mogę zagrać krzyżowcem.
No tak, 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 dość szybko nawet.
A mi, mi szkoda siedmiu...
A co, Lord of Destruction, tak?
No mi szkoda siedmiu dych na dodatek, tak szczerze.
A ja dostałem za darmo dodatek, ci powiem.
Ja też chcę. <laughs>
<laughs> Dostałem, sęk jest taki, że kupiłem sobie Diablo trójkę i bo ja kupiłem ją podczas premiery i dostałem dodatek podczas premiery, key do dodatku od kolegi za darmo.
No bo zawsze, zawsze mam takie... No to...
Więc sobie przyszedłem od razu z dodatkiem.
No ale właśnie...
A fajnie, bo fajnie, bo w Diablo trójkę grałem z koleżanką i z jej mamą, rozumiesz?
Wiesz... <clears throat> Dobra, może następny temat. <laughs>
<laughs>
Przechodzimy chyba do...
Dobra, no to co, A M D?
A właśnie, czy... No A M D pierwszy, bo to jest taki główny temat, ale bardziej krótki.
Dobra, to może ja zacznę. A M D A pięćset dwadzieścia A S R O C szykuje płyty główne z tanim chipsetem.
No i...
Co o tym sądzisz, Benciu?
Czy w ogóle to jest ciekawe, bo e, A M D jakby tych socketów nie zapowiedziało, one są tam pod te Zen trójki, ale Zen, Zen trójki też będą miały wsparcie do czterysta pięćdziesiąt i czterysta dwadzieścia so-, socketów. A te nowe wszystkie sockety, tak gdzie ja pierwszy raz czytałem, miały obsłużyć nowy standard P C I Express, ale okazuje się, że pięćset dwadzieścia nie będzie obsługiwać czwartej generacji, tylko dalej będzie obsługiwać trzecią, co jest ciekawe, bo ja byłem przekonany, że jak zrobią już całą nową, całe nowe sokety, nawet jeśli będzie to B-, te B pięćset dwadzieścia, które pewnie będzie miało tylko dwa sloty na RAM, to będzie już obsługiwać ten nowy standard P C I.
Mhm.
Znaczy to jest nowa generacja, to nie jest jakiś nowy standard. Ale powiem tak szczerze, że A M D nie zapowiedział soketów, a ASRock, no my tu takie nowe płyty patentujemy, ogólnie one się i tak i tak nazywają. No, w sumie wiecie od nas, ale nie od A M D, ale w sumie to okej, bo, bo od nas wiecie, więc... Ale pły-, ale płyty fajnie wyglądają, co nie?
Dodatkowo będą one Dodatkowo będą one wydane w formatach Mitro, Micro A T X oraz Mitro, Micro, Mini I T X.
To...
Jezu, język mi się plącze.
Właśnie ja, ja powiem tak, że y, Micro A T X to jest standard płyty, który najczęściej składam komputery, bo jak kolegom coś składam, to ja zawsze słyszę takie, żeby ten komputer nie był duży. Ja takie, już więcej nie musisz mówić. <laughs> Już wie-, już więcej nie... Czekaj, ja przepraszam, że wstanę na odcinku, się odsunę, będzie chwilę hałas. Kurwa. Bo ja mam oczywiście krzesło takie zwalone. Ja przepraszam na chwilę. Przepraszam na chwilę. Będzie głośno, ale...
<laughs> Wstał!
To jest mikro A T... Ja myślałem, że jak mi doszło w tym kartonie, gdzie... Czekajcie.
To są te same formaty, a różnica w pudełkach. Tu jest stara płyta, to jest trochę cięższe. I to są te same formaty. Myślałem, że mi przyszło I T X. Już bałem się, że do obudowy nie pasuje.
O.
Faj-, fajne są te y, standardy. Jezu, ja telefonu nie wyciszyłem.
No.
Gdzie ja mam telefon? To już cięcie zrobisz.
To, to, to się wytnie, zrobi się to takie magiczne cięcie.
Czekaj, cięcie zrób, mamusia dzwoni.
Tak więc witamy, witamy po krótkim cięciu. Niestety Benemu zadzwonił telefon i to było coś, to była jego mama, więc musiał odebrać.
Niestety są rzeczy ważne i ważniejsze. E, dobra. E,
Zaczekaj, mamo, skończę podcast.
<laughs> Mamo, zaczekaj, skończę podcast. Śmieszny jest ten podcast. Ale właśnie wracając do tych e, płyt, e, coś tu jeszcze miałem zwrócić uwagę. A, mm, czekajcie. A premiera wszystkich y, płyt jest przewidziana na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego roku, więc y, gdzieś tak chyba zapowiadane jak premiery nowych procesorów od A M D, więc możemy przejść już tak do nowego tematu powoli.
Hmm.
Ostatniego dzisiaj. Szybki dzisiaj podcast.
No, będzie szybki split podcastik, a ostatnim tematem będzie Bloodborne, czyli gierka o wersji pecetowej, która zostanie wydana na wyłączność konsoli PlayStation cztery w dwa tysiące piętnastym.
Stała.
To znaczy została, oj, została, Jezus. Plącze mi się dzisiaj język, serio. Według najnowszych plotek Bloodborne zamierza być na peceta. I będzie to remastered, co, co mnie bardzo cieszy.
Znaczy w ogóle, jeśli dobrze przeczytałem, to, to ma być port z P S A pięć, czyli z konsoli, która jeszcze nie istnieje, ma być na P C-ta.
Nie, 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 to ma być port z P S A cztery na remastered na peceta oraz P S pięć.
Aha, i na P C-ta i P S pięć. Czyli już, ale już...
Nie, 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 to, to ma być... Remaster jest przygotowany z myślą o konsoli piątce. P S pięć.
Aha, ale w ogóle to już jest ciekawe, że konsole, których, o których już trochę wiemy, co prawda, dostałem już ciekawe tytuły powoli, a nie to, co jak Nintendo wychodziło, było sześć tytułów na krzyż.
No tak, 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 ale nie, no, co jak co. Bloodborne według mnie wydaje się spoko, wydaje się spoko.
Fajnie wygląda.
Szczególnie na ten, ten remastered. Jeśli on wyjdzie na peceta, to ja zamierzam go kupić. Bo on to prawdopodobnie będzie w następnym roku, bo, yy, bo to będzie wychodzić na P S pięć oraz peceta.
Bo one chyba te, te konsole tak w styczniu, co nie?
Jeszcze nie zosta-, jeszcze nie została premiera uwa-, u-, u-, ujawniona, ale można się spodziewać, że To będzie przed końcem dwa tysiące dwudziestego lub na początku, jak według mnie, ponieważ ma być przy wyjściu P S pięć.
A ja, ci- ja, okej, ja, ci, ja się ciebie coś, coś zapytam. Co sądzisz o nowych konsolach? Bo e, tu chyba na początek będzie wyścig premier, chociaż Xbox nie będzie miał ekskluzywów, ale ciekawe, ile będzie miał przygotowanych portów. Znaczy ono ma mieć wsteczną kompatybilność, więc co będzie na premierę wychodzić?
Tak, ale ale też, też ma wkroczyć dość prokonsumencka, e, znaczy jest chyba prokonsumencka sprawa od Xboxa, mianowicie Xbox coś tam, nie wiem, nie wiem czy to P S pięć, nie chcę teraz oszukiwać, czy to P S pięć, czy to P S, czy to Xbox miał coś takiego, że coś z grami, nie? Że będziesz mógł sobie je przekonwertować.
No, wsteczna kompatybilność, z tego co kojarzę, ma być w obydwu konsolach. Mm, inaczej ma wyglądać, znaczy inaczej ma trochę wyglądać abonament, jak wyjdzie ten abonament Microsoftu, co masz na Xbox One, na P C, a on jeszcze ma być jakoś podpinany pod nową konsolę. W ogóle zauważyłem, że jak Xbox startuje z tą nową konsolą, czekaj, daj mi dokończyć, jak Xbox startuje z tą nową konsolą, to on chce tam stawiać właśnie na jakość, abonament i tam będą wdrażane te y, techniki tego streamingu gier, że serwer ci renderuje grę, a ty, twoja konsola się nie przemęcza.
Znaczy, ja ci powiem,
Coś takiego jak Google Stadia.
no tak, ale tutaj pozwól, że się wtrącę, no ale za to P S pięć ma swoje ekskluzywy.
No tak, to tak samo jak Nintendo ma najlepsze ekskluzywy.
Bo na przykład teraz co, co mamy, e, jakie mamy ekskluzywy na P S pięć? God of War, to po pierwsze.
Znaczy no P S cztery, God, God of War, no co masz?
Znaczy na, na P S-a samego, na PlayStation mamy God of War.
Znaczy długo, b, b, takie gry jak Spyro i e, Crash Bandicoot na przykład dostały porty na Nintendo Switcha, co w sumie ja się nie dziwię i właśnie się zastanawiam, ile nowych gier wprowadzi PlayStation, bo już trochę nowych wprowadziło ekskluzywów, żeby sobie właśnie odkuć te portowanie, bo oni na tym portowaniu co jak co to oni zarabiają jednak.
Na pewno mamy...
Bo to, znaczy to są jakieś studia z nimi powiązane lub to są właśnie z ich studia wychodzą.
No tak.
Na przykład Microsoft też ma swoje studia, ale no co wyjdzie na komputer, to nie jest już ekskluzywem w teorii.
O, a jeszcze jak jesteśmy w temacie P S pięć, to co, co sądzisz o nadchodzącej premierze The Last of Us dwa?
Wiecie, no już ja mówię, to, to jutro, to, to znaczy nie jutro, to za tydzień, bo ja ogólnie nie jestem właścicielem P S A, ale grałem w jedynkę trochę u kolegi.
Czy to nie w temacie?
No klimacik był, <laughs> nie powiem, miałem...
No.
Nie no, to już późno grałem, to...
Znaczy, ja nie posiadam P S-a, ale posiadam e, Xbox. <laughs>
Więc widzisz, znaczy ja grałem w jedynkę trochę, tam u kolegi to była taka nocka, chyba z połowy gry przyszliśmy, ale fajnie się grało.
No, rozumiem, rozumiem. Dobra, to pogadamy sobie najwyżej na ten temat kiedy indziej. Co jeszcze możemy powiedzieć o Bloodborne, bo tak troszeczkę zboczyliśmy z tematu. Eee, p, p,
Więc ja ci już mówię.
Gdzie...
Że ja jeszcze, jeszcze powiem, że port nie został potwierdzony, ale w, został zasugerowany wpisem na Twitterze.
Znaczy no... Ja ci powiem tak, że ten wpis jest od kogoś, kto może no, już trochę parę rzeczy przewidział z tego, co kojarzę.
To, to jeszcze taka ciekawostka co do tego.
Jako tak, tak, tak szczerze powiem.
No tak, tak, tak.
O samej grze coś powiesz, czy...
O, pff, szczerze?
Znaczy ja powiem tak, że mój kolega w to grał i ja widziałem, jak on w to grał i...
<laughs> Ja w to nie grałem.
No...
E, jeśli mam być szczery, nie grałem w to.
Znaczy to jest taki japoński R P G, bo ja to widziałem, tylko on taki trochę dziwny klimat ma i ta stylistyka tej gry też jest dziwna, bo on wygląda... Dla innych, dla jednych, to jest gra typu dla innych będzie wyglądać super, a dla większości typowego odbiorcy on będzie wyglądać jak taki...
Jest...
No tak średnio bym powiedział.
No dobrze, no to jest, ale to jest taka dość klimatyczna gierka, jak według mnie. To jest taki, no jakby to powiedzieć, e, że łazisz i mo moby zabijasz, te takie potwory, nie?
No tak.
Jesteś takim jakby łowcą potworów, coś w tym stylu. To, to, tak mi się przynajmniej zdaje. Dobrze mówię?
Znaczy, w ogóle ta gra jest trochę soulsowa i jak ja, ja tak właśnie, jak na nią patrzę, to mi trochę przypomina Sekiro, tylko tam trochę inaczej w ogóle <laughs> wygląda system e, walki, ale powiem ci, że ostatnio właśnie jest moda na takie typu, typowo soulsowe gry.
No tak, tak, tak.
Jakoś tak wraca, znaczy znika i wraca. Takie świadome rozwalanie sobie pada. Ja grałem w Dark Soulsa i <laughs> jeden poleciał. <laughs> Tak, tak szczerze.
Czekaj, ja jeszcze, ja jeszcze tutaj szybko przedstawię może jakieś e, ten. Yy, w sumie to nie, nie mam, nie mam tu tak naprawdę przedstawiać.
O, Nioh, Nioh jeszcze jest podobny do niej. Ja ci powiem tak, ty, typowy soulsowy, soulsowa gra, która... No Souls, jeśli jakiś Souls jest zrobiony poprawnie i on ma w miarę, w miarę sens w rozwoju tam jakby postaci, tego swojego ekwipunku, bo to różnie te, te gry podchodzą.
Mhm.
Powiem ci, że dobrze, sportu, znaczy dobry remaster tej gry będzie się dobrze sprzedawał, bo ludzie lubią tryhardzić.
Tak więc <laughs> wracamy po kolejnym cięciu.
<laughs> Nie powiem, fajnie jest.
Będę, ten materiał będzie miał z piętnaście minut max.
Nie no, ważne, ważne, że jest... Yy, ważne, że jest, ale jest treściwy, nie powiesz. Znaczy, ja jeszcze chcę wspomnieć na koniec o nazwie.
No tak, krótki na temat. A jeszcze, jeszcze ci mogę, jeszcze mogę dodać jedną ciekawostkę do, odnośnie Bloodborne'a.
No.
To, to teraz wyczytałem sobie. E, serwis Metacritic umieścił Bloodborne'a na liście pięćdziesięciu najlepszych gier dekady dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dziewiętnastego.
Ja ci powiem tak.
Gra zajęła trzydzieste drugie miejsce.
Ja ci powiem tak, że ja pamiętam dwa tysiące, dwa tysiące piętnasty rok to jest Wiedźmin, co nie? Aż sprawdzę, Wiedźmin trzy.
Ale tak, Wiedźmin jest dwa tysiące piętnasty, tak.
Pamiętam, że Bloodborne był właśnie jedną z tych gier, która konkurowała z Wiedźminem o grę roku.
Bądźmy szczerzy, Wiedźmina nic nie przebije, Wiedźmin to był jeden z większych hitów.
Znaczy, jeśli, ja ci powiem tak, Wiedźmin jest fabuła, rozpisanie każdej postaci, świat, system walki. Oj.
Nie, co jak co, Wiedźmin, miejmy nadzieję, że Redzi pójdą w tą samą stronę z Cyberpunkiem.
<laughs> Cyberpunk będzie trochę inny, bo to będzie F P S bardziej.
Bo jeśli, jeśli, jeśli Cyber, a ogólnie to chcesz jeszcze usłyszeć ciekawostkę fajną? W Wiedźminie trzecim było, była wzmianka o Cyberpunku.
A no ta, tak, wiem, wiem, bo ja grałem, wiem, wiem, nawet film na YouTube widziałem, to jak Ciri opowiadała tam o ludziach z...
Że strzelają z magicznych różdżek, czy coś takiego.
Tak, ale w ogóle jak to oni sobie wyobrazili, że powiedzmy Wiedźmin, który jest osadzony gdzieś w czasach średniowiecza, postać, która stamtąd by teraz widziała taki świecący pistolet, bo tam w Cyberpunku te pistolety są trochę inaczej przedstawiane niż, niż teraz, bo teraz, teraz pistolet to jest ołów, <laughs> a kiedyś może będzie laserowy, kto wie.
No to jest, są czasy średniowiecza, Polska. No tak, bo w...
I magiczna różdżka to <laughs> bardzo dobry pomysł, żeby to tak określić.
Powiem tak, dożyjemy, dożyjemy czasów, w których e, będziemy żyć jak w Falloutie.
Możliwe.
E, e, plazmowe karabiny.
Kto wie, ale dobra. Koniec podcasta i o tej nazwie, bo są dwa pomysły na nazwy.
Tak, czyli <laughs> będzie B N X Podcast lub X N P Podcast.
Albo Gamecast.
<laughs> Albo Gamecast, więc e, w opisie macie tam link do Strawpula.
<laughs> Znaczy, to... Ja powiem tak, ja się pytałem w ogóle znajomych. Ja się pytałem znajomych, jaką nazwę na podcast i oni tak... No ja nie wiem, Benny. Ja takie też, no ja też nie wiem, <laughs> widzisz, i mamy wspólny problem nagle. I takie, znaczy to jest bardziej mój problem.
Ja, ja ci powiem, że się nie pytałem nikogo, ale sam, sam nazwy też nie mogłem wymyślić. Dopiero teraz, jak, a w sumie to nawet pokażę. Mam taką kartę, bo ja często chodzę do sklepu kupować sobie pierdółki. Tam jak są otwarte, jest, jest sklep otwarty.
No, ty mieszkasz w Anglii i elektronicznych masz dużo.
Mam taką kartę tutaj, Game, Game, Game Reward. I na tej karcie są, nabija się punkty. Za każdym razem jak coś kupisz, nabijasz sobie te punkty i te punkty można wymieniać na przykład na nagrodę typu <clears throat> nie wiem, wydasz, dajmy na to tysiaka, tak?
Hmm?
I możesz sobie odebrać darmowy kontroler na przykład do Xbox One. Czy możesz sobie odebrać voucher w wartości pięciu dych i wydać sobie to na gry, na, na przykład na Steama czy na coś.
A w Polsce to coś takiego by nie przeszło, Jezus. Ja, ja wchodzę do swojego sklepu, ja sobie wchodzę do sklepu w grach, gdzie mają Switcha, co nie?
No dobra, no ale chyba w sumie tyle na tym podcaście. No.
Kupuję Kapitana Toada u nich za sto dwadzieścia, nie, za sto złotych, potem przychodzę na wymianę i oni do mnie cztery dychy, ja co? <laughs> Ale bo ostate-, ostatecznie w ogóle potem poszłem dwa tygodnie później, jak im trochę tych gierek zeszło. Dmuchnąłem strasznie w mikrofon, przepraszam.
Mm.
To już za sześć dych, co nie?
No.
Ja mówię, ty, daj mi, daj mi, a za wymianę na, bo ja chciałem sprzedać, ja mówię, za wymianę ile?
Nie wiem, tutaj, tutaj jest troszeczkę inaczej.
No to ci osiem dych. Mówię, dobra, to dawaj tą Zeldę.
<laughs> Ja aktualnie to na tej karcie może mam... Grasz w Lola, nie? Albo nie, w sumie powiem ci tak, mam, mam może dwie dychy uzbierane. Czyli takie sto złotych na skiny do C S a na przykład.
No, albo prestiżowe skórki do Lola. Są te prestiżowe punkty.
Albo skórki, a mogę nawet sobie wziąć i doładowanie na Steama kupić i kupić sobie jakąś grę, czy doładowanie nawet na G dwa, bo są gift karty na G dwa.
A to jest... A to sobie, to jest jakaś sieć sklepów w Anglii?
To cię zaskoczę. E, to jest po prostu game, no to jest takie, taka sieć sklepów.
Nie no, u nas to jest seks, <laughs> który też...
Tam idziesz i tam masz na przykład do kupienia gadżety z gier, jakieś Pokemony, jakieś, jakieś karty, jakieś pierdółki, jakieś gry, Xboxy, telefony i tak dalej i tak dalej.
O, to coś dla mnie. Dobra, to chyba kończymy.
No, tak więc e, jeszcze raz przypominamy o tym, że link będzie do Strawpoola w opisie. Głosujcie na nazwę, która się podoba wam najbardziej. No i co? Dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego.
Bye bye.
Bye bye.
O, jak ten synchronicznie powiedzieliśmy bye bye. <laughs>
<laughs>